A lecąc na Oriona, przelatywali obok mgławicy Orzeł. Zobaczcie, jak wygląda mgławica Orzeł. Piękno mieli pluszaki wycieczkę. Cudną. Później zobaczyli mgławicę Pierścień, a w środku biały karzeł. Dalej lecąc widzieli Andromedę, piękną galaktykę oddaloną dwa i pół miliona lat świetlnych od nas. I wreszcie zbliżyli się do Oriona. Lecą coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej. Co widzieli? Jakie cudo!